Zostaliśmy porwani. Spokojnie, zaraz coś wymyślę. Ach, znowu on. Hmm. Haja!
E?
Przeżyję. Okej, jak się tym ląduje? Hmm.
O, trzeba pociągnąć hamulec nad głową.
O, dziękuję.
Hej!
A! Hej!
Mnie też jest miło, człowieku.
Czemu kradniesz palizmany, złoty strażniku?
Tak szczerze, powinnaś się martwić o swój los. Za to, że zrzuciłaś mnie z mojego statku, wylądujesz w najciemniejszej celi konformatorium na resztę swojego smutnego żywota.
Co z tego? Uciekłam już stamtąd dwa razy.
No to obrócimy cię w pył i wyrzucimy w odmęty morza. Pasuje?
Mm.
Dobrze.
Mm, mm, mm. Hmm? Hej, a jak ci się udało tak szybko wrócić na statek?
Kostur.
Super. Hmm?
Nie!
<laughs>
<laughs> Człowieku, musisz się bardziej postarać, żeby udaremnić moją misję.
Co to jest? Wow!